Aniela Kempa nie otrzymała absolutorium podczas czwartkowej sesji Rady Miasta i Gminy Kępno. To pierwszy taki przypadek w historii samorządu kępińskiego. Głosowanie w sprawie udzielenia absolutorium poprzedzone było zatwierdzeniem sprawozdania finansowego oraz sprawozdania z wykonania budżetu gminy za dwa tysiące trzynasty rok. Pierwotny budżet gminy Kępno uchwalony z dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku zamknął się po stronie dochodów kwotą sześćdziesięciu sześciu milionów dwustu sześćdziesięciu ośmiu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu ośmiu złotych, w tym dotacje na zadania zlecone to kwota siedmiu milionów dziewięciuset sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy sześciuset trzydziestu dziewięciu złotych. W wyniku wyżej wymienionych zmian wartość planowanych dochodów wzrosła łącznie o dziesięć milionów trzysta siedemnaście tysięcy trzysta trzydzieści osiem złotych i na koniec grudnia dwa tysiące trzynastego roku zamknęła się kwotą siedemdziesięciu sześciu milionów pięciuset osiemdziesięciu pięciu tysięcy osiemset trzydziestu sześciu złotych. W okresie sprawozdawczym zrealizowano dochody w kwocie siedemdziesięciu pięciu milionów dwudziestu dwóch tysięcy osiemdziesięciu dwóch złotych, co stanowi ponad dziewięćdziesiąt siedem procent planowanych założeń. Po stronie wydatków zapisano kwotę sześćdziesięciu trzech milionów pięciuset siedemdziesięciu czterech tysięcy sześciuset czterdziestu pięciu złotych. W tym wydatki na zadania zlecone to kwota siedmiu milionów dziewięciuset sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy sześciuset trzydziestu dziewięciu złotych. W wyniku zmian budżetu na koniec dwa tysiące trzynastego roku suma planowanych wydatków wynosiła siedemdziesiąt sześć milionów dwanaście tysięcy trzydzieści siedem złotych. W tym wydatki na zadania zlecone to kwota ośmiu milionów sześciuset sześćdziesięciu sześciu tysięcy dziewięciuset dziewiętnastu złotych. Jak wynika z powyższego, wartość planowanych wydatków w okresie sprawozdawczym wzrosła o ponad dwanaście milionów złotych. Wykonanie dochodów nie powinno budzić zastrzeżeń i należy je uznać za zadowalające, powiedział skarbnik gminy Jarosław Ciesielski.
Reasumując wykonanie dochodów, należy uznać, że budżet po stronie dochodów został zrealizowany w stopniu zadowalającym.
Przewodniczący Komisji Rewizyjnej Marek Golmer wnioskował o udzielenie absolutorium.
Opiniuję pozytywnie realizację budżetu gminy Kępno za rok dwa tysiące trzynasty oraz wnioskuję o udzielenie absolutorium burmistrzowi miasta i gminy Kępno za dwa tysiące trzynasty rok.
Komisja Budżetu, Rozwoju Gospodarczego, Gospodarki Komunalnej większością głosów także pozytywnie zaopiniowała realizację planu budżetowego.
Biorąc pod uwagę realizację budżetu pod względem finansowym za dwa tysiące trzynasty rok, Komisja Budżetu, Rozwoju Gospodarczego i Gospodarki Komunalnej Rady Miejskiej w Kępnie większością głosów pozytywnie opiniuje przedłożone sprawozdanie.
Pozytywnie wykonanie budżetu oceniła także Regionalna Izba Obrachunkowa. Uchwałę z prac pokontrolnych odczytał przewodniczący Rady Miasta Krzysztof Nobrowski.
Wyraża w przedłożonym przez burmistrza miasta i gminy w Kępnie sprawozdaniu wykonania budżetu gminy Kępno za rok dwa tysiące trzynasty wraz z informacją o stanie mienia komunalnego gminy Kępno opinię pozytywną.
Również burmistrz Aniela Kempa w swoim wystąpieniu prosiła radnych o udzielenie jej absolutorium.
Pozytywna opinia Regionalnej Izby Obrachunkowej w Poznaniu, jednostki wyspecjalizowanej i nadzorującej pracę gmin, jest dla mnie powodem do szczególnej satysfakcji. Mogę stwierdzić, że wszystkie zadania nałożone na gminę Kępno w minionym roku zostały zrealizowane. Przy wsparciu Państwa radnych wykonaliśmy wiele inwestycji z wykorzystaniem środków zewnętrznych, znacząco zmniejszono, zmniejszone zostało zadłużenie gminy Kępno.
W dyskusji poprzedzającej głosowanie nad absolutorium nie było już laurek dla burmistrza Anieli Kempy. Na włodarza miasta spłynęła fala krytyki zarówno ze strony radnych opozycyjnych, jak i koalicyjnych. Radni, o ile nie mieli większych zastrzeżeń do realizacji budżetu, to chyba wzięli pod lupę całokształt i styl sprawowania władzy przez Anielę Kempę. W głosowaniu nad absolutorium tylko jedna radna, Irena Żłobińska, poparła wniosek. Sześciu radnych było przeciwko, a aż dziesięciu wstrzymało się od głosu, co akurat w tym przypadku było jednoznaczne z nieudzieleniem Anieli Kempie absolutorium. Taka sytuacja miała miejsce pierwszy raz w historii wolnych wyborów w naszym regionie, a mając na względzie, że w głosowaniu za rękę do góry podniosła tylko jedna radna, dodaje goryczy porażki, jaką tego dnia poniosła burmistrz Kempa. Nieudzielenie absolutorium daje zielone światło do ogłoszenia referendum, jednak w roku wyborczym z pewnością nikt z takiego prawa nie skorzysta.